Doktor Tochterman był zawsze pogodny, choć poważny, powściągliwy, zasadniczy. Współcześni wspominają, że miał bardzo czarujący uśmiech, choć uśmiechał się bardzo rzadko. Jadał tłusto, uwielbiał ciasta i słodkie kompoty. Z powodu bardzo koślawych stóp miał chód jak kaczka. Krewni i przyjaciele zwracali się do niego Adek, żona, Adzik. On natomiast do żony zwykle Zocho. W pracy był zawsze poważny, zarówno w relacjach z pacjentami, jak i personelem. Do wszystkich odnosił się z uprzejmością i szacunkiem. Zajmował się wszystkim, co konieczne, nigdy nikomu nie wadził. Zwykle długo przesiadywał w szpitalu, gdyż w tamtych czasach kadry lekarskie były deficytowe. Dbał zarówno o pacjentów, jak i personel. Wielokrotnie stawał w obronie swoich podwładnych. Nigdy nie wyśmiewał tego, co mówili pacjenci, czy to o złym, czy ankluszu, czy też złych oczach sąsiadki. Wszystko, co powiedzieli, zawsze traktował poważnie, cierpliwie wysłuchiwał, a nawet dopytywał o szczegóły. W rozmowach z pacjentami szanował wszelkie zabobony, w które wierzyli. Wiedział, jak bardzo wpływają one na ludzi, więc starannie udawał, że sam w nie wierzy. Leczenie zawsze zaczynał od wnikliwej rozmowy z pacjentem. Oprócz leczenia operacyjnego i farmakologicznego uważał za bardzo ważną siłę sugestii. Pewnego razu rodzice zgłosili się do doktora Tochtermana z dzieckiem z objawami kolki, twierdząc, że to dlatego, że zły przyszedł, czy też dlatego, że na dziecko spojrzała sąsiadka, która ma złe oczy, lub że anklusz przykrył go ogonem i dlatego zachorował. Innym razem trafiła do szpitala pacjentka z kołtunem na głowie, w którym było pełno wszy. Jednak nie zgodziła się na jego obcięcie, twierdząc, że wskutek tego oślepnie. Bezradny doktor Tochterman powierzył wówczas pacjentkę Helenie Towarek, która zaczęła ją odczyniać. Przy pomocy jakichś rózg, świec, talerzyka i innych narzędzi używanych przez znachorów odprawiła stosowne gusła, dzięki którym pacjentka miała nie oślepnąć po obcięciu kołtuna. Doktor Tochterman oczywiście asystował przy odczynianiu. Sprawiało to, że zyskiwał szacunek w oczach pacjentów i opinię rzetelnego doktora, który zna się na jakże ważnej profesji znachorów.
Wspomina doktor Zenon Wasilewski. Czasami byłem wzywany do operacji o pierwszej czy drugiej po północy. Patrzę, a tu doktor Tochterman idzie tym swoim charakterystycznym, drobniutkim kroczkiem też do szpitala. Bo wiecie, kolego, tam leży taki chory, muszę go jeszcze zobaczyć. Ale na miejscu jest przecież lekarz dyżurny, może ja podskoczę. Nie, kolego, sam muszę zobaczyć. I szedł, a rano punktualnie o ósmej jak zawsze pojawiał się w pracy. Doktor Tochterman hołdował zasadom klinicznego badania i klinicznego leczenia. Był urzeczony naukowym obliczem medycyny. Rozległą wiedzę wspierało wieloletnie doświadczenie. Pozwalał więc sobie czasami na błyskawiczne diagnozy, które przeszły do legendy. Wspomina doktor Jankowski. Dziadek siedział za biurkiem w ciemnym jak nora gabinecie. Coś pisał tym swoim straszliwym maczkiem, który tylko nieliczni potrafili odczytać, bo literka w literkę były jednakowe. Wchodzi jakiś wieśniak. Stoi, nie odzywa się. Dziadek łypnął na niego spod okularów raz, drugi raz i mówi: a odkąd was ten brzuch boli? Mnie zatkało. Wieśniak też zdębiał. Dopiero wtedy złapał się za brzuch i wyjąknął. Panie doktorze, skąd pan wie? A dziadek spokojnie. Wystarczy spojrzeć na twarz. Przez dziesięć lat nie widziałem u tego człowieka nawet grymasu niezadowolenia, dodaje doktor Wasilewski. Ta twarz nigdy nie była zła. Nigdy nie była nawet nadąsana i nigdy nie słyszałem nawet jednego nieżyczliwego słowa. Kiedyś kolega poprosił mnie, jako młodego wówczas entuzjastę chirurgii, do chorego dziecka na konsultację. Uczestniczył też w tej konsultacji doktor Tochterman, internista. Stwierdziliśmy, że operacja niepotrzebna, ustaliliśmy tok leczenia. Trwało to jakiś czas. Pod koniec kolega spytał doktora Tochtermana, czy sto złotych to nie będzie za mało za tą prywatną konsultację. Tochterman uśmiechnął się i powiedział: proszę trzykrotnie mniej. I wziął trzydzieści złotych. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym trzecim dyrektorem szpitala Świętego Kazimierza był niemiecki lekarz doktor Wilhelm Lonsdorf. Przekazywał on potajemnie Adolfowi Tochtermanowi leki i inne środki medyczne na potrzeby niemieckich pacjentów. Został za to aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez Gestapo i zesłany do obozu koncentracyjnego. Nie wydał on Niemcom nikogo. W oddziale od rana w pracy były zawsze dwie pielęgniarki, a po południu już tylko jedna. W nocy z kolei pacjentami opiekowały się siostry zakonne szarytki, które na stałe mieszkały w tym samym budynku, w którym mieściło się szpitalne laboratorium. Charakterystycznym elementem ich ubioru były skrzydła wielkich czepków, które nosiły na głowach.
Gosposia Broncia okazała się być osobą inteligentną, oczytaną, o wielkim uroku osobistym. Bardzo zżyła się ze swymi gospodarzami. Zofia Tochterman wychowywała ją, nauczyła dobrych manier, czytać i pisać. Będąc wspaniałą kucharką, codziennie nosiła do szpitala świeżo ugotowany przez siebie obiad dla doktora Tochtermana, który nigdy nie jadał w szpitalu darmowych obiadów dla personelu ani posiłków w żadnych innych lokalach gastronomicznych. Zachował się szczególny dokument. Jest nim wynik badania rentgenologicznego porucznika lekarza Adolfa Tochtermana. Czytamy w nim: pole szczytu prawego zwężone. Oba pola nieco przyciemnione, znacznie prawe, wyjaśniają się przy kaszlu słabo. Oba pola płucne marmurkowane. Cienie wnękowe obustronnie intensywne i powiększone, zawierają pojedyncze zwapniałe ogniska wielkości grochu. Ruchy przepony obustronnie swobodne. Serce w wymiarze poprzecznym na lewo powiększone, przerost lewej komory. Akcja serca o dość dużych amplitudach. Łuk aorty dość znacznie wysklepiony.